Ale ja chciałem tylko powiedzieć, że chciałbym spędzić te urodziny sam na sam z... Nieważne. Chciałbyś je spędzić sam na sam z tym workiem? Dziś me urodziny i tylko jedno życzenie mam. By spędzić ten dzień z kimś wyjątkowym, tylko sam na sam. Nie musi wcale być przeromantycznie, nie zdziwię się, jeśli będę pragmatyczny. Najmniejszych od dawna już nie mam oczekiwań. Nie chcę limuzyn i prezentów, bo dziś se liczymy tylko ja i ona. Nie będę wcale zły, bo to miłości przecież gra. Wezmę każdą szansę, którą los mi da. Jak wypad na frytki, niech będzie korek na pasę. Jest git, w gruzach pułapka. Jest super, super na fortepian, na wieżowca szczyt. Plomba lub aparat, ja chcę też. Nawet jeśli wokół brud, to nic. I moglibyśmy sofę też odnowić i robić na niej hic, hic. Bo tego dziś tylko chcę, aby zostawiła świat i słuchała tylko mnie. Nie chcę wcale z nieba gwiazd, bo swe życzenie mam. Więcej nie będę żalić se, bo tego dziś tylko chcę. Tego dziś chcę.